A wie pan, że ja mam zdjęcie z Basią? No, mam. Tu stałem, a tu siedziała.
Naprawdę?
Mam takie zdjęcie.
No to pięknie. Zazdraszczam.
Pani Basia ma dziś urodziny, składam serdeczne życzenia. No.
Wszystkiego.
Tak jest, panu mówimy dzień dobry.
Urywki. Urywki z rozrywki.
Maestro Filip Jaślar.
Ojej, naprawdę?
Zapomniałem, że mogę panu tak mówić. Maestro Filip Jaślar.
No to bardzo dzień dobry.
Pierwsze skrzypce grupy Mozarta.
No to ja teraz... I jest trema, widzi pan?
No, jak można...
No ale jak maestro, spróbuję. A co?
A nie, mnie się podobało.
Kilka dni temu dotarła do mnie wiadomość, że pan Sławomir, lider zespołu Bayer Full, będzie kandydował w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Co więcej, po wygranej ugrupowania, z ramienia którego kandyduje, pan Sławomir, lider zespołu Bayer Full, gotów jest wejść do rządu i objąć zaszczytną funkcję ministra kultury i dziedzictwa narodowego. A tak niedawno pan Sławomir śpiewał w Pekinie, że Polak i Chińczyk to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Rzeczywiście, spacerując po stolicy Chin, towarzyszyło mi nieodparte wrażenie, że jestem w domu. Tu bracia i siostry jedzą wodorosty. Jestem pewien, że pan lider byłby dobrym ministrem kultury i nawet dziedzictwa narodowego, choć pewnie na początku nie obyłoby się bez kilku wpadek. No ale kto jest bez winy? Jeden z jego poprzedników twierdził, że Piotr Czajkowski był polskim kompozytorem. Inny zabrał artystom 50% koszty uzyskania przychodu. Jakieś niezręczności każdemu ministrowi mogą się zdarzyć. Pan Sławomir marzy o realizacji pięknej idei ponadpartyjnego rządu fachowców. No też o tym marzę i jeśli będzie trzeba, nie uchylę się od odpowiedzialności i również wejdę do rządu fachowców. Mogę być ministrem spraw zagranicznych. Dużo podróżowałem, nie znam angielskiego. Ta, nie znam. Znam. My name is Filip. No to chyba się nadaje. Chociaż nie, wolałbym być ministrem spraw wewnętrznych. Jestem już w tym wieku, że bardzo bliskie są mi sprawy wewnętrzne. Wątroba, śledziona, płuco, serce. A moje serce gra Chopina. Już za chwileczkę, już za momencik rozpocznie się 17. Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Do pierwszego etapu przystąpi 80 pianistów z całego świata. Chociaż właściwie 78, bo podobno dwóch zrezygnowało. Najliczniej reprezentowane będą dwa kraje. Polska i Chiny. Wiadomo, rodzina. Po 14 pianistów. A z Japonii tym razem tylko 12 osób. Jury wspaniałe. Ewa Pobłocka, Piotr Paleczny, Janusz Olejniczak, Dang Tyson, pewnie kuzyn, Marta Argerich. To tylko niektóre postaci. Szkoda, że nie zdecydowano się przy tej edycji konkursu na ponadpartyjne jury fachowców. Brakuje mi w tym gronie pana Mietka, który ma firmę Przewóz Fortepianów, Antoniego Stroiciela, który stroi co niedziela, prezesa firmy Głuchpol, Wytłumianie pomieszczeń. Wytłumimy nawet twoją teściową. Taki mają slogan. No i szefa związków zawodowych służby więziennej. Tu nie wiem czemu. Może podczas kolejnego konkursu powstanie takie jury fachowców. Tymczasem cieszmy się Chopinem, konkursem i trzymajmy kciuki za naszych. Chao Wang to mój faworyt.
17. konkurs chopinowski rozpoczyna się, proszę pana, już jutro.
Tak.
Ważne wydarzenie. Będziemy na pewno mówić o tym. Filip Jaślar, pierwsze skrzypce.
Dziękuję.
Gratulujemy panu.
Bardzo dziękuję.
Nie wiem, czy pan wie, ale dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Święto mamy.
Pani Basia ma urodziny.
Pani Basia ma urodziny, tłumacze mają urodziny. To jest dzień tłumacza, proszę pana, i dzień chłopca. Mężczyzny, chłopca, dzień chłopaka, o. Tak.
Wszystkiego najlepszego, panie Marcinie.
Mamy taki nieoficjalny hymn od zeszłego roku.
Aha.
Jest lekka obawa, ale zagrajmy. Ładne?
No piękne.
No ładne. A tu jeszcze taka sytuacja jest, bo pan Łukasz napisał. Taka sytuacja. Mama, tata, Robuś lat 6, zwany Jankiem. Wczorajsze popołudnie. Mama, a wiesz, Jasiu, jutro jest dzień chłopaka. Robuś, tak? I dostaniemy prezent. Mama, no w sumie to mam dla ciebie coś, nie mam nic dla taty. Jak to? Tata nic nie dostanie? To niesprawiedliwe. Nie, no tata dostanie. Dostanie to, co zwykle. Ochrzan? My już mówimy do usłyszenia. Elżbieta.